Witam w kolejnym filmiku, przypom- a nie przypominam. W kolejnym perfumowo-zapachowym spacerze wzdłuż e, morza. Tym razem to będzie taki bardziej spacer, że pewnie słychać szum fal. E, chociaż może jeszcze trochę też widać resztki plaży. E, akurat jesteśmy w takim miejscu, gdzie jest takie powiedzmy molo, przystań. I to jest tak fajnie, jest, są piękne widoki, jest z każdej strony co innego. Szum fal, czy tutaj woda jest nie jakoś mocno niespokojna, ale nie jakoś y, totalnie spokojna. Y, jest generalnie spokojnie, chociaż mówię, jest środek też tygodnia, także to też jakby robi swoje. Y, dzisiaj mam już kolejny raz rabarbar ala rozrzutnego. Będę porównywała też z rabarbarem innego polskiego twórcy, właśnie w tym zapachem Independent Warsaw. W zapachu Ala podoba mi się to, że ten zapach się w ogóle nie wysładza. Jest wytrawność, jest silna rabarbarowość. Tak w zasadzie od początku do końca rabarbar. O naprawdę dobrych parametrach. To jest styl Hermesa, Rhubarb, ale o dużo lepszych parametrach, przypomnę. Co jeszcze chciałam powiedzieć? W innym filmiku były już takie rozważania odnośnie tych trzech najnowszych zapachów. Znaczy, nie wiem, czy to są najnowsze, ale to jest taka ta seria, jeżeli chodzi o nadmorski klimat, Liquides Imaginaires, jest stosunkowo nowe. Nie wiem, czy coś nowszego wyszło. Nie wiem, czy te Blanche Bête, te takie mleczne trochę z oddymieniem, czy one nie były później, ale e, właśnie te trzy zapachy, te Nabi, Sirenis oraz Abyssis. Powiem tak, Nabis mogłabym mieć. A wstałam, pokażę trochę może więcej. E, to jest bardzo fajne miejsce niedaleko Gdynia, takie niezwykle spokojne. Może jeszcze z takim ujęciem, tutaj troszeczkę skałek, kamieni i trochę jeszcze skarp klifów tutaj niedaleko, bo już w drugą stronę, już za tym powiedzmy molo pomostem już jest tak bez tych różnych skarp. Ym, tutaj mamy te skarpy w tą stronę po prostu, ym, w stronę Gdyni. Yy, one i tak są niższe niż yy, Klif Orłowski, chociaż ciężko powiedzieć, że te informacje są jeszcze aktualne, ale yy, te na przykład yy, klify po naszej stronie są naprawdę bardzo wysokie. Yy, natomiast tutaj już w dalszej części, już za tym molo pomostem już klifów brak. Chyba jeszcze nadal słychać szum. Tutaj są takie drzewa, które takie pyłki rzucają na wodę, więc ona tutaj z przodu jest taka cała w tych pyłkach. Ale nic się tej wodzie nie dzieje. Nawet kaczki tu przed chwilą sobie przyszły. A kaczki raczej wiedzą, co dobre. Też sobie tutaj poszły dalej surfować.
A wracając do tych Liquides Imaginaires, to Navis pod kątem takiej nadmorskości, chłodu i metaliczności, intrygujące. Abyss jest trochę zbyt zbliżony do Kerosene Walk the Sea i jednak wolę Kerosene pod kątem parametrów. Natomiast Siren jest trochę dziwnie wypadało, przypomnę, bardziej tak ciekawostkowo, poznawczo, niekoniecznie na zasadzie muszę mieć. Ja w ogóle w tym momencie, jeżeli chodzi o Liquides Imaginaires, mam jeden flakon w kolekcji, miętowe Melancholia, ale dwa zapachy, myślę, że tak dwa, jeden, dwa mnie mocno kuszą. Muszę mieć większej ilości. To jeszcze z kadrem na, na ten Molo Pomost. Ym, widziałam jedną odpowiedź w takim typowaniu, to pierwszy, ten lepszy, że właśnie jedna z marek to Liquides Imaginaires, także nie wiem, czy był mi oglądana daną markę, chyba nie było, więc chyba zrobimy, ponieważ jest to marka bardzo liczna. Tam mi się trochę mieszają zapachy pod kątem tego, że jest dużo takich podobnych nazw, natomiast jest to marka bardzo różnorodna, bardzo intrygująca. Warto mieć ją na uwadze, natomiast tak jak mówię, mi się niektóre zapachy często odświeżałam, bo mi się niektóre te nazwy trochę mieszały pod tym kątem, że były zbyt zbliżone i potem nawet raz przez pomyłkę byłam pewna, że, że to jeden mi się podoba, potem byłam zdziwiona przy próbce, że kompletnie mi się nie podoba, to po prostu były bardzo zbliżone nazwy. Jedna była taka bardzo przybrudzona, taka animalistyczna i w ogóle mi nie pasowała, a druga miała taki klimat takiej trochę pustyni, rozruszonego piasku, suszonych owoców, a nazwy były bardzo zbliżone i właśnie ta mnie na przykład y, urzekł. Bardzo różnorodna marka, ogrom różnych motywów można w tej marce doświadczyć, także warto mieć tę markę na uwadze. Ona jest dostępna w Must and Bar, ale nie tylko. I wiem, że ta seria nadmorska najpierw się pojawiła chyba w Dragonfly, jak dobrze pamiętam, albo Tiger and Bear, a dopiero później, ja już tak mówię, bo ja jestem średnio anglojęzyczna, a później dopiero Must and Bar, w tym momencie jest. Ten Blanche Bête ma w sobie mleczność gourmand, a czy takie dymienie, bardzo intrygujące i bardzo parametrowe. Melancholia to jest taki zapach z przepiękną miętowością. Jeżeli ktoś lubi miętę, to warto mieć ten zapach z kolei Liquid na uwadze, ale tak jak mówię, taki typowy przegląd, nie ogląda daną markę, kompendium z Liquides Imaginaires będzie w osobnym filmiku. Jednak na zasadzie z Fragrantiką w tle albo z jakimś tam z listą w tle pod tym kątem, żeby jednak żadnego zapachu, który poznałam z tej marki, nie ominąć, a faktycznie większość poznałam.